Ze mną pan Jakub Zacharski, trener Salosu Piast. Panie trenerze, dwa zwycięstwa na początek. Chyba nie może pan narzekać na start sezonu.
No, jestem zadowolony, natomiast no niestety jeszcze wiele jest do poprawy. Zespół się dopiero buduje, więc powolutku wchodzimy w taki moment, kiedy zaczynamy grać coraz lepiej. Natomiast no dzisiaj niestety no mecz nie mogę uznać za bardzo udany. Dziewczyny popełniały bardzo dużo błędów, prawie 30 błędów. To jest za dużo na 3 sety. Ale mam nadzieję, że ta stabilizacja przyjdzie już wkrótce.
Może to wynikało z tego bardzo wysoko wygranego pierwszego seta. Może zawodniczki już zbyt wcześnie uwierzyły, że wygrały mecz.
Być może. No w ogóle dzisiaj przyszły jakieś takie mało nabuzowane. Na pierwszy mecz weszły ostro, zdecydowanie, wygrały go 3-0. Natomiast no tutaj już było troszkę, troszkę słabiej. No niestety hala też troszkę ciemna, też nie ułatwia nam zadania, ale myślę, że trzeba być zadowolonym. No podobno najlepsze zespoły są te, którym nie idzie, a wygrywają, więc no miejmy nadzieję.
A chciałbym jeszcze zapytać o całą czwartą ligę. Jak tutaj widzicie swoje szanse na tle innych rywali?
Znaczy, no ja z dziewczynami rozmawiałem, budowaliśmy ten zespół po to, żeby była próba awansu i to jest naszym celem. I to chyba głośno trzeba powiedzieć, że chcemy awansować i mam nadzieję, że to się uda. No mam kilka doświadczonych zawodniczek, część trzeciej ligi, część dziewczyn, które grały w czwartej lidze już nieraz. Także są to ograne dziewczyny i mam nadzieję, że to będzie procentować.
Dobrze, dziękuję bardzo w takim razie i życzę tego awansu.
Dziękuję serdecznie.
Ze mną pani Ewa Świech, kapitan zespołu KS Dwójka Kraków. Mimo tego, że przegrałyście dzisiaj, to jednak fragmentami widać było dobrą grę, zwłaszcza pod koniec trzeciego seta i na początku drugiego.
Zgadza się, ale to wszystko dzięki dziewczynom, dzięki ich pracy, bo naprawdę dziewczyny fajnie pracują. Nowy zespół, od 2 miesięcy gramy dopiero ze sobą.
Widać było jednak dużo błędów w komunikacji. Z czego one wynikają?
A z niektórymi dziewczynami znamy się dopiero tak naprawdę, tak mówię, od 2 miesięcy i musimy się na dobre poznać. Wszystko przed nami, bo integracje jeszcze są takie głębsze przed nami, ale pierwsze koty za płoty. Grałyśmy wcześniej w TKKF-ie i zupełnie gra inaczej układa się w TKKF-ie, a w czwartej lidze.
Oprócz zawodniczek rezerwowych na ławce można było zauważyć maskotkę. Co ona dla Was znaczy?
To jest logo naszego klubu, to jest mały tygrysek. Nie mam klubowej koszulki, ale jest właśnie z tygryskiem i to jest właśnie taka nasza maskotka, jak Wisła Kraków ma smoka, my mamy tygryska.
Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę zwycięstw.
Dziękuję, do zobaczenia.